Serdecznie witam. Serdecznie witam.
Przepraszam, przepraszam bardzo, chciałbym powiedzieć tylko parę słów. Parę słów, bo jeżeli chodzi o wywody poprzednika, przedmówcy, to są jałowe, bardzo jałowe i niedorzeczne. Z tego powodu, że byłem tam z tyłu na sali i słyszałem głosy, które były pełne dezaprobaty, były pełne sprzeciwu, co pan opowiadasz. I niech pan y, powie tylko jedną rzecz. Dlaczego, dlaczego y, w ten sposób było to wszystko zrobione i dlaczego nikt nie, za, nie zareagował do tego czasu, do tego czasu. Tylko wtedy, kiedy chłopi się zorganizowali, wtedy znajdują się osoby, które chcą gdzie? Znowuż na chłopskich plecach odbić się? Nie. Ja to mówię tylko nie. I cały czas mówię, że nie. A jeżeli chodzi, nie wiem, czy ktoś jest obecny na tej sali, naszego burmistrza nie widzę, jestem mieszkańcem gminy Miejska Górka. Naszego burmistrza nie widzę. Nie wiem, czy tu jest burmistrz, nie znam go osobiście. E, burmistrza gminy Krobia. Jest.
Ma pan rację, przepraszam bardzo. Dyskusja...
I ja to powiem tylko jedno, jedną rzecz. Powiem bez słów. Niepotrzebnie tu tyle ludzi, tyle setek ludzi przyjeżdża, traci swój czas, traci swoje pieniądze, których na pewno nie mają za dużo. Na pewno nie mają za dużo. I dla dwóch, dwóch, dwóch osobistości, którym są burmistrz gminy Miejska Górka i burmistrz gminy Krobia. Ci ludzie, nasz burmistrz gminy Miejskiej Górki, nasz burmistrz gminy Miejskiej Górki jest prawnikiem, to powinien burmistrza z Krobi uświadomić, czym to pachnie, czym to pachnie. Nie, nie, niech mi pani nie przerywa, przepraszam. Dlatego, że na to długo czekałem, długo na to czekałem. I burmistrz gminy Miejskiej Górki powinien uświadomić burmistrza gminy Krobia, bo jest prawnikiem, czym to pachnie. Odwołanie burmistrza. I nie referendum z tego powodu, że jeszcze są pieniądze na to wydane na referendum. Ci ludzie powinni sami, bo upodlili naszych, naszych ludzi, naszych z tych dwóch gmin, gminy Krobia i gminy Miejska Górka. Upodlili ich, że na kolana mają klękać i prosić się, co pan burmistrz powie. Tego nie powinno być. Oni dawno, jutro, A już dawno powinni to zrobić, nie jutro, tylko wcześniej. Dawno powinni wypowiedzenie z pracy i powinno ich nie być jednego i drugiego. Nie na zasadzie referendum, bo to są koszty, a te koszty to my ponosimy, my jako wszyscy płatnicy podatków. I tyle mam do powiedzenia i już więcej niech pan nie mydli, nie opowiada, tylko konkrety, naprawdę konkrety.
Dobrze, w tej chwili dziękujemy. Dziękujemy za wypowiedź. Dyskusja będzie w dalszej części. Poprosimy o głos pana Józefa Drzazgowskiego.
Serdecznie witam i proponowałbym, żeby się uspokoić i jeden dla drugiego nie, za przeproszeniem, nie atakować. Bo nie polega to na tym, żeby się kłócić, tylko się zjednoczyć. I nie napuszczajmy jednego rolnika na drugiego. Po prostu nie każdy wie, my też nie wiedzieliśmy, jak kopalnia działa w naszym terenie. Ja pochodzę z Kujaw, drodzy Państwo, u nas kopalni nie ma w tej chwili i mam nadzieję, że nigdy nie będzie. Ale kopalnia jest od nas dwadzieścia kilometrów, mamy skutki tej kopalni. U nas pomimo tej kopalni nie ma i u Was będzie podobnie. Drodzy Państwo, kopalnie jest to problem bardzo złożony. Jedni chcą kopalni, drudzy nie chcą. Na pewno będą szczęśliwi ci, którym kopalnia wejdzie i wkupi ziemię. Ale, drodzy Państwo, ta kopalnia nie oddziałuje tylko tam, w tej dziurze, tysiąc hektarów. Ona oddziałuje kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów dalej. I wójt gminy Skrobia czy Krobia będzie czerpał podatki, będzie pięknie. Dla garstki ludzi. Naprawdę dla garstki ludzi. Ale w promieniu tej kopalni piętnastu do dwudziestu kilometrów będą oddziaływania tej kopalni i wy już nie będziecie mieli z tego nic. Nic. Po prostu garstka ludzi będzie miała pieniądze, a reszta będzie cierpiała. I w tej chwili polega to na tym, żeby powstrzymać, chcecie, żeby powstrzymać rozwój yy, badania po, i badania zasobów węgla brunatnego w tym rejonie. Przypuszczam, że wszyscy wiedzą, jakie są zasoby węgla w tym rejonie. Teraz to już polega na tym, żeby dokładnie zbadać i gdzie ewentualnie ta kopalnia powstać ma. Jeśli, drodzy Państwo, jak słyszę, któryś z wójtów był prawnik, jest prawnikiem i on się nie dopatrzył różnego rodzaju nie, do, nie do, do, doróbek, to się dziwię. Po prostu przypuszczam, że jest to jak wszędzie. Po prostu bierze się delegację burmistrzów, wójtów, radnych, wiezie się w tereny kopalni koło Konina, pokazuje, jak jest pięknie. Nie pokazuje się terenów tam, gdzie byśmy my wam pokazali. Gdzie jest to śmieszne, dostaje się jakieś małe prezenty. Ja mówię, robią z was Indian. Po prostu jak biali zdobywali Afry- Amerykę, też dostawa...
Też dostawali koraliki, za które się bardzo cieszyli. Nie dajmy się sprzedać za te koraliki. Drodzy Państwo, później kopalnia powstaje, to jest powiedzmy obręb jakiegoś tysiąca hektarów, przypuszczam, że tak to też ma być. Tysiąc hektarów dziura w ziemi. To jest niewyobrażalne skutki. W promieniu kilkudziesięciu kilometrów wysychają jeziora, stawy, a studniach nie wspomnę. Będzie suchutko, pusto. U nas są jeziora, które opadły o kilka metrów, a stawy, wody w studniach już dawno nie ma. I jak powiedziałem, ja jestem z Kujaw, nie ma kopalni, kopalnia jest w Wielkopolsce, a oddziałuje na Kujawy. Zaczęło się to tak, że ja prowadzę ośrodek w takiej, w takiej miejscowości Poczynkowej i z roku na rok bywało wody. Ja powiem, jak u nas to było. Nikt nie przypuszczał, każdy susza, sus, susza, susza, susza. Ale okazało się, że jest co innego. Okazało się, że to działa kopalnia. Oczywiście kopalnia, ekspertyzy różnego rodzaju, udowadnianie, że to nie jest ich wina. Okazało się, że my też mamy naukowców, którzy twierdzili zupełnie coś innego. No, kopalnia była, kopała, nie mogliśmy nic zrobić, ale okazało się, że kopalnia próbuje otworzyć nową odkrywkę Tomistowice. Taka słynna odkrywka, może słyszeliście, protesty w Kruszwicy. I to było w dwa tysiące ósmym roku. My się o tym dowiedzieliśmy i powiedzieliśmy nie. Też była już, tam była już koncesja. Koncesja wydana na kopanie. Zorganizowaliśmy wielki protest. Przyszło pięć tysięcy ludzi i wtedy się zaczęło. Zaczęliśmy pisać. Ja napisałem skargę do Unii Europejskiej, drodzy Państwo, i powiem, jak to się skończyło. Jeszcze się nie skończyło. Ale w międzyczasie pisaliśmy do wojewódzkiego samorządowego kolegium odwoławczego pisma. I wyobraźcie się, nasze argumenty w pierwszej kolejności były uznane. Wojewódzki e, Samorządowe Kolegium Odwoławcze w Koninie stwierdziło, że mamy rację. Wyszli górnicy na ulicę Konina, był protest. Zmienili e, samorządowe kolegium, inna grupa prawników powiedziała nie, jednak kopalnia miała rację. Odwołaliśmy się do wojewódzkiego z, z, w, w Poznaniu. I cóż, przyznali nam rację. Koncesja została, decyzja wójta Wierzbinka została wydana z rażącym naruszeniem prawa. No, wygrywamy. Kopalnia się odwołuje do N S A. I wyobraźcie sobie, trwa to do dzisiaj. Okazuje się, że teraz dwudziestego pierwszego marca jest N S A rozprawa. Na pewno ją wygramy, ale dlaczego tak to przy, przyspieszyło? Moja skarga wpłynęła do Brukseli w dwa tysiące ósmym roku. I cóż, Bruksela przysłała teraz na początku stycznia pismo do rządu polskiego, już wcześniej, żeby naprawili szkody. Polska nie zrobiła nic. Dali teraz dwa miesiące na naprawienie szkód i doprowadzenia do stanu początkowego.
I od razu sądy polskie przyspieszyły i też jest sprawa w N S A dwudziestego pierwszego marca, a Polska ma do Brukseli się wytłumaczyć do końca marca. I będzie tak jak z Pudą. Wywaliło się czterysta milionów złotych w naszą tą odkrywkę, która prawdopodobnie będzie musiała być zamknięta. Czy ktoś z tych ludzi, który pozwolił na to, odpowie? Nie. Zapłacimy za to wszyscy.